Witam was bardzo wszystkich w kolejnym odcinku z Gothica. Musiałem coś po prostu przez błąd techniczny musiałem coś naprawić. Będziemy aż taką grupę się pcha. Czemu to mnie wczytało tutaj? Zamiast... E... To nieważne. Że się się choć wczytuje. Chyba nic idzie do mnie. E! O, o, o. Wow. Cyk level git. Czy muszę pamiętać, żeby te mięska całe tam podsmażyć, żeby mieć napój. No i mamy kolejne te.
Najszybciej sobie ułatwimy pewnego questa. Z tym jednym zadań. Ale to już tam później. Musimy teraz zawiadomić całą resztę o tym, co tutaj się stało po prostu. Okej, dużo rzeczy będę miał do sprzedane. To dobrze. Sens uzdrawiający. No i git. No. Tak wraca to. Mogę się już przejść tutaj brzegiem. Sprawę. O! Cyk. Sprawa, trochę powalczymy sobie w tych odcinkach. By nie było tylko pchania fabuły do przodu. Ale to przyspieszę trochę. Dobra. Dobra. Jest git. Dobra, trzeba. Chyba będzie kupił jakiegoś maga wody. Te.
Cyk. Nie, jeden. Jeden. Chodź tu. Orkowy psie. Dobra. Za chwilę ucieknę tak. Robię tak szybko. Zdążyłem na szczęście. Okej. Gdzie jest git? Dobra, nie jest aż tak źle. Widzicie, teraz się nauczyłem trochę. Ten. Umiejętności łowiectwa. Będzie można ten. Sobie posprzedawać rzeczy, nie? Tych niepotrzebnych. Sobie trochę poekspić trzeba postać. Nie była taka słaba, nie? O. He. Jeszcze krwiopica mnie goni. Ochrona. Stwierdził, że sobie odpuszczę. Źle. No tak, jesteśmy teraz mega Sigmą, która po prostu ten boi się nic przejmować na klatę. Doskonale. Dobra, jesteśmy blisko obozu, więc można pójść tędy w sumie właściwie. Na razie.
Kolejny dzień i znowu to samo.
<laughs> X D. Co za timing. Typo dobry timing miał.
Po prostu. Wręcz idealny timing. Oho. Już wiem, co zrobię. Będzie dosyć ryzykowne później, ale się opłaca bardzo. Ale widzicie, już jestem tutaj.
Jednak ziarno prawdy.
No. W czym ziarno prawdy może być? Kumplu. No.
To się już więcej nie powtórzy. Ludzie zawsze gadają.
Teraz cyk, pyk, pyk tutaj. Dobra, nieważne. A, bo to czy odzbierać tego Horacego. No.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Super.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Nie wiem. Instalowałem, zainstalowałem tego całego patcha community. Instalowałem to wszystko i jest teraz dobrze.
Witaj.
Dostarczyłem twoje.
A do...
Wit, niech, co mu? Poszukuję.
Dobra. To można te.
Musisz uważać na to, co
Jest tutaj jakiś handlarz oprócz niej.
Nie chciałbym o czymś innym.
O, tutaj gdzieś jest akrobatyka. Do nauczenia. Tu.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Cześć, jak
Chcesz coś kupić? Ludzie zawsze gadają.
Nie W tej historii
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Ludzie zawsze
Wiesz co, poruszasz się... Mogę ci pokazać.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Po kilku lekcjach pokażę ci, jak akrobatyka przyda ci się również w trakcie walki. Pokażę ci, jak bardzo szybko zmniejszyć lub zwiększyć odległość dzielącą cię od przeciwnika.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Powodzenia!
To nie mój problem.
Hm.
Jeśli myślisz, że... W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
No to jeszcze teraz mam że bajer fajny.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Cyk. Cyk.
Może.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Można sobie posusać. Jak ten.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Takie susy królicze.
Mam już dość tej paplaniny. Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Tutaj też pójdę. Przed relesem.
Stać! Nikt nie przejdzie bez podania hasła!
Ludzie zawsze gadają. Lepiej się w nic nie pakować. Ludzie zawsze.
Aha.
Pewnie masz. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty. Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Git.
Od
To się już więcej nie powtórzy.
To się chyba nigdy nie skończy.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
To nie było zbyt mądre.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Teleportacyjne nie ma.
Pewnie masz rację.
Później w następnym odcinku sobie się przejdziemy do obozu na bagnie. Albo zacznę, jak będę przy obozie
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
W tej historii musi być jednak ziarno.
na bagnie. Do zobaczenia, do następnego odcinka.